Chodź tutaj, chodź tu, chodź tu, siad, siad, siad. Oj ty, siad. E, witamy was, widzowie. Ostatni dzień starego roku. Siad, ej, pokorna bądź. Hej, no już, już. Witamy was w ostatni dzień starego roku. E, nie będziemy robili podsumowania, bo ten rok był jaki był. E, było dużo fajnych rzeczy, e, dużo niezbyt też miłych, ale dobra, jakoś to minęło. E, chciałbym wszystkim życzyć w tym roku przede wszystkim e, spokoju i zdrowia. A wiadomo, że jak jest spokój, to jest zdrowie. Mm. No i nic więcej, nie będę więcej dużo mówił. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłym roku. U mnie znowu nastąpiły zmiany, e, zmiana pracy. Podobne rzeczy robię, co robiłem. E, wprawdzie nie robię teraz przyczep kempingowych, znaczy nie remontuję, ale e, buduję domki drewniane. Postaram się jakieś filmy tam nagrać. E, na razie, na razie jakby nie mogę i, i nie mam czasu. E, fajna praca, mm, pobudzająca umysł i w ogóle e, jakieś nowe wiadomości, nowe rzeczy się dowiaduję, e, uczę, zresztą człowiek się uczy całe życie. E, zobaczymy, jak to mówię, będzie. E, jestem pełen nadziei i życzę jeszcze raz wszystkim zdrowia i spokoju na ten nowy rok, a reszta powinna przyjść sama. Trzymajcie się, do usłyszenia w nowym roku za rok. <laughs>